Męcz.
Nie puszczaj go już. Tam jest łowca, a tu jest...
Męcz.
I teraz jest fajna długość. I dwa kroki w lewo i fuch.
Jechał powietrze. No idzie, idzie, idzie.
Ten, co łowi, to wygląda jak towarzysz Lenin na pomniku.
Jest?
Pokaż, Jurek.
O, pomał.
Jurku, pokaż go do mnie. Ja podejdę. Brawo, Grzesiek.
Oj, to chyba największy.
Pokaż, Grzesiu, przyklęknij z drugiej strony. Jurek, odsuń.
No to jest kawał ryby, kuźwa. On jest taki mały, kuźwa.
Przyklęknij. To kurwa jest kawał ryby.
Jest kawał ryby, kurwa.